E, bonjour, tutaj e, Odsok. Możesz to przyciszyć, proszę cię?
Bo i tak jest cicho.
E, więc tak, e, tu jest Sans Undertale.
Witam.
W końcu, po kilku, po kilku miesiącach <laughs> czekania, jesteśmy ra razem u mnie w domu.
No.
Na tydzień do mnie przyjechał, więc będzie więc daily już pierwszy short wstawiony.
No.
To nie jest to nie jest sponsorowane.
Living in my car.
Przez kogo miałby być sponsorowane?
Więc tak, sponsorem odcinka jest Espumisan Max, y, idealny...
Coca-Cola.
<laughs>
<laughs> Co? Dobra.
Idealny na wzdęcia.
Na co kurwa?
Na sraczkę, krótko mówiąc.
Ta.
E, dobra, e, dzisiejszym celem e, jest oglądanie kanału Starduszka. Zawracam ci chuja! <laughs> Dobra, ponosi mnie trochę.
Menela czy Menela?
A blu blu.
Ten mnie teraz łapie za słowo. Dobra, prze może przejdźmy do oglądania Starduszka i pośmiania się z, ze starych filmów. O nie ze mnie teraz. Z aktualnego mnie. Pośmiejemy sobie z, y, się z, ze mnie starego. No tutaj już jestem. Widać? Widać wszystko? Tak, widać, dobra.
Zacznijmy może od czwartego odcinka.
Nie, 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 idziemy w kolejności, jeśli chodzi o to. Tylko pierwsze wejdę. Odpalę sobie na telefonie streama, żeby ten, mieć e, czat na żywo.
Czat, czat.
Czat nie żyje.
Ko kurwa muszę zmieniać kanał. Kan.
Więc, ta, więc tak, moje kochane N-wordy.
Nie, morduj mnie.
Ale jeszcze nic nie powiedział.
Jeszcze, ale ja go znam.
<laughs> Czas na kąpiel.
Umyj się, brudasie.
O Jezu, wujek ma takie komiczne kwestie, co po niektóre, że się idzie pośmiać w randomowych momentach, że to jest szok.
O. E, też sobie, może też włączę, czy, nie wiem, e, terrarię, terrarię sobie, żeby.
Nie, nienawidzę Terrarii.
Wiem o tym, dlatego właśnie chciałem to odpalić.
Błagam cię. Coś się kurwa powiedział?
<laughs> Dobra.
Pomarańcza.
Który chcesz pierwszy odcinek z Trollsów obejrzeć?
Na pewno nie z Terrarii.
Z, ze Stegny, Pardu. Mamy e, i, od jednego do czterech. Mamy tutaj pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, z czego...
Trzeci jest najlepszy, Imo.
Bo na, no najlepiej jest zrobiony. Bo koczy nagrywa.
Dobra, to trzeci, trzeci ten no.
Dlatego, że fakt, Koczor to nagrywa.
Tylko ja bym pokazał ci taki jeden klip z pierwszego odcinka pierwszego.
Dobra.
Początki bywały trudne. Chuja, <laughs> chuja tam wiesz, początki nie są trudne. Zależy gdzie.
Spuszczam falę.
Spuścić zaraz coś pierdol.
No, to też.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony starduszkagames, ze mną jest?
Dzień dobry.
Ale mikrofon
To kompletnie nie brzmisz.
Dokładnie.
Ty tak...
No wiem!
Jest Wróbel i jest jeszcze paranaście innych osób.
Ale to wiesz, wiesz czemu mikrofon był wpierdolony?
Dwa lata temu.
Słuchajcie, dla wyjaśnienia.
No wiadomo, mutacja głosu też męczy.
Tak, to jest świat Minecraft Survivals i jesteśmy podzieleni na drużyny. Ja i Wróbel jesteśmy w jednej, reszta jest w innych.
Ej, dobra.
Ja, ja szukam pewnego momentu.
Poczekajcie, bo tak coś... Słuchajcie, zbieramy materiały na dzień dobry
Posłuchaj,
Gejoza.
i zaczynamy.
Masz, to twoje.
To był wróbel. Dobra.
W krzaczkach. Dobra.
Boże.
Trzcina cukrowa.
Musimy znaleźć, musimy znaleźć miejsce.
No, zaraz będzie.
O.
Zaraz powinno być.
Tu? Tu z jakiegoś powodu trzcina była rozwalona. Olek!
<laughs> Z jakiegoś powodu trzcina była rozwalona. Olek!
No, okej.
Nie, no to było piękne.
Co?
Siedzę pod nim. Jesteś Bogiem.
Nienawidzę cię.
Ale bez Boga.
Niechcący.
Niechcący? Siekierą na mnie niechcący?
<laughs> No i o to chodziło, to chciałem właśnie pokazać.
To jest chyba fakt, fakt najlepszy moment tego odcinka.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jedyny oglądalny moment tego odcinka.
Tak.
Jak zrobiliście tu efekty głosu? Jeszcze po prostu głośniejszy?
To Kocie mi to montował.
A!
Koczy to montował?
Tak.
A, no tak, to nie możesz montować.
Montował? Slash nie montował. Bo...
A po prostu ci się nie chce.
O, w ogóle, specje są też.
Nie, bo to, to, to był pierwszy raz, jak miałem faktycznie montować, no to Kasper powiedział, że on, on to zrobi. Odpal odcinek z Over, Or, Overwatcha Talantis.
Orła?
Orła, tak, z Orła.
Gdzie jest ten talent?
Wyżej.
Odcinek z Orła oglądamy.
Wyżej, Talantis jest akurat na... O. Nie tu, niżej.
Hmm.
Schizofreniku tu.
No, nie, nie, nie chcę odpalać.
To odpal to.
Jak to mówią?
O, odpal sam początek, dosłownie.
Jak, jak to mówią? Spuść wpierdol z prądem.
Ściszcie słuchawki.
Ponosi mnie.
Maraton dzień. O Boże, ja to pamiętam.
No.
Tam takie rage miałem.
No ale mówię, odpal ten Talantis.
No odpalam. Nie będzie tego odcinka.
Dosłownie sam początek. Daj. To nie ja, to Wróbel! Widać, widać tam w prawym rogu jest ten.
Ci-
Odpal Wróbel tam. Od, od, odpalował, testował Weavera.
Y, witam z tej strony starduszkagames, ze mną jest y, Dos.
Może do tego dodali.
No, bo to był czwarty sezon.
Ja, ja, ja już wtedy nie grałem tego.
To jest jak dodali Weavera.
Niech do, jak doda to tutaj dialog ocean, to zupa, to będę nie grał.
Ja skończyłem. Ledwo biłem, już nie żałuję. Czemu się dziwisz? Przeglądamy kanał starduszkagames, najlepszy kanał na polskim YouTube.
Zamilknij.
Powie powiedział nikt nigdy w życiu.
Starduszek Srains, jak to powiedział.
No. E, chcecie, chcecie sobie ten e, skręcić e, kark? Znaczy chcecie, żeby wam mózgi wybuchły przez debila?
Dlatego oglądamy odcinki z Orła.
Puszczę, puszczę wam. Nie no, Sans, Sansa lepszy. No dokładnie.
Ale co Sansa?
No to kanał.
Ale... Kanał?
Kanał.
A, że od kogo? Od Starduszka.
Tak.
Bo co? Bo ocean to zupa. To znaczy dupa.
Szczerze, to swoich pierwszych filmów nie lubię.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na Stegnie.
O tutaj, tu już ogarnąłem mikrofon i mnie normalnie było słychać.
Loot item night.
I nie wiem, co dalej mam powiedzieć.
Nie każdemu się udaje za pierwszym razem.
Ostatni odcinek z problemów technicznych był u...
Coś zrąbałem z ustawieniami mikrofonu i po
czy był z
Dobra.
prostu...
perspektywy Czela.
Nie za... Nie zagłuszaj.
O, dzień dobry, przy... Jestem
<laughs> To jestem ja!
To coś to ty?
To coś to ty!
To ja! Nie widzisz po skinie?
To coś!
To...
Ale nie, zależy po głosie.
To, to ja!
Mogłem się domyślić po twoim pierwszym odcinku, wiesz.
To nie jest mój pierwszy odcinek.
przybłędą, który szuka partnera.
Pierwszym odcinku na twoim kanale, który nazwałeś.
Au.
O Jezu, góry!
O Jezu.
Co to się tak drze?
Jeśli bardziej to brzmi jak kobieta! O Boże! Ogółem ten stream...
Co tu Avenger robi?
Ogółem ten stream polega na... Ten stream ogółem polega na tym, że puszczamy jakieś... Włączamy jakieś filmiki i się śmiejemy z nich.
Tak.
Z, z kanału Starduszka, no.
Ja szczerze ich nie lubię, tych filmów, nie przysięgam.
Dlatego się z nich śmiejemy.
A co ty tu robisz?
Bolało. Hej, weźcie się przeprowadźcie.
Dobra, odpalamy getto. Mam pomysł. Odpalamy getto. Będziemy oglądali...
O nie, to jest najgorszy odcinek, z którym faktycznie znaczy.
A getto to warszawskie, czy jakie?
Tu, tego, Stegnowa.
Z tego no.
Okej.
Ja przysięgam, to jest najgorszy odcinek.
Jaki?
No, z getto, no. To jest najgorszy odcinek na moim kanale, przysięgam.
A czemu?
Nie ma gorszego.
A o którym odcinku mówisz?
O getcie, no kurwa, głuchy ty jesteś?
A o której części getta?
Pierwszy. Jest to długie, jest to nudne, jest to bez sensu.
E, jak coś, e, siedzę pod biurkiem, to tutaj e, e, ten starduszek gra w orła.
Zawrócę mu! O fuck,
Co ci się stało z klawiszem?
Zjadł.
Mówiłem, że mi wyleciało.
Bo go zjadł.
Koniec tyranii.
E, pewnie smaczny, daj jeden.
Te dwa późniejsze z getta były o wiele lepsze.
O, tutaj jest najbardziej chaotyczny odcinek. No, puszczę wam początek, żebyście wiedzieli, później obejrzymy sobie drugi odcinek.
E, Overwatch. E, na Overwatcha powiedział orła.
Jakiego orła? Overwatcha?
No to żeś powiedział na to orzeł.
Tak. Jakbyście nie wiedzieli, to Starduszek właśnie tam gra w Overwatcha teraz.
E, jakiego Overwatcha?
Witam.
W orła.
Witam.
O, to zaraz zrobisz w ścianę.
Siemanko.
No i musiał zepsuć.
O nie, Bartecki!
Tak dzisiaj bonusowo, jako że wczoraj y, internet, czy ten internet, problemy techniczne postanowiły wystąpić.
Głoś.
Dzisiaj będą dwa filmy i dzisiaj też będzie stegna.
Motorera.
Miała być wczoraj, ale trudno. Będzie dzisiaj.
Ta, ten pan nie lubi Terraria akurat, to sobie nie obejrzymy.
Może ten odcinek będzie bardziej komfortowy.
Słyszałeś? Nie obejrzymy.
Ło.
Słyszałem.
No i dobrze.
Jest nagrywany z perspektywy Koczela, bo no mi w dalszym ciągu mam problemy techniczne, no. Nie wiem. Nie bij mnie.
Wstajemy?
Swoją drogą straciłem rzeczy, bo umarłem.
Jakby ja...
Kurde, do Venture to nic.
A ja się pochowałem.
Aha.
E, czemu nie korzystam z P R G X, bo mi
Lol.
Nie no,
laguje.
U mnie celem jest odzyskanie rzeczy.
nie no. Stary żart.
No, a ja...
Gówno stracił, schowaj ten chest.
A ja idę po żarcie, bo z żarcie też odłożyłem. W ogóle jak was nie było, to ja sobie zrobiłem stół i krzesło.
Boże, wspomnienie. O Boże, domek, domek siostry
Albo wezmę
Tylko tyle.
Grabnicy, co robiłem regularnie.
sobie, pożyczę od kogoś. Tutaj zniszczona budowla, bo była brzydka.
Boże, pamiętam to...
Jest w trakcie rozbiórki.
Eee?
I no.
O, czekaj, czekaj.
No. O Boże, ja pamiętam te wkusy, ja wtedy diablicę poznawałem.
Coś się tu zastąpi. Jakiś, jakąś inną rzecz.
O Boże.
A,
O kurde.
O, Anchor.
nurkuję.
Dobra.
Kopie.
Kiedy będzie ten ciekawszy moment?
Więc tak. Przerwa na reklamę.
Dzień dobry.
Którym poprzednim sponsorem był Espumison Max.
Dlaczego ty pierdolisz?
Teraz będzie... Yy...
Dobra, teraz będzie ciekawszy moment.
O, o.
O,
Co się stało z moim, z moim pałacem?
Został, został zniszczony, nie byłeś aktywny.
Nie wiem.
Się stało takie brzydkie, a można było to.
Ja nie byłem aktywny.
No, nie byłeś aktywny, nie grałeś, no po prostu.
Ta praca wymaga miesięcy przygotowań.
Jakich miesięcy przygotowań? To były deski. Znaczy
Nie, tak.
O, nie, zawraca falę.
Mam tego dość.
Czego?
Wkurzyliście mnie.
Co? Co? Ej, ej, nie!
Ej!
Ty robisz?
Ej, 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 ej!
Nie! Nie!
Nie, się podjarałem!
Co?
To są, oglądaj.
To,
E...
Gdzie my jesteśmy?
yy, dobra. By the way, teraz masz
to nie jest spawn.
Nie, ja nic nie zrobiłem.
osobiście zobaczyć mojego legendarnego.
To nie jest spawn.
No to nie jest spawn, to wygląda zupełnie inaczej niż spawn.
Zombie.
I zombie.
Nie ma tak kierowanie samochodem.
Co to jest? Piaskownica dla tutejszych. Jakich tutejszych?
jeden osiem kropka.
Uważaj, plecy! Ła.
Jezus Maria.
P L oszalał!
Nie wiem. Zrobił nam apokalipsę zombie.
Nie, że apokalipsę zombie, on każdego morduje. Co to? Jakiś ziemniak.
Bo...
No, pamiętam.
Okej, dobra.
Co robisz?
Kofry.
O, no zaraz do tego siądę.
No więc tak, to było get...
Bo, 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 bo później powiem.
To był początek getta. E, trzy odcinki ogółem były poświęcone getto, z czego trzeci, czy, z czego trzeci jest najlepszy.
Tak.
Oczywiście każdy...
Trzeci jest naj, najlepszy, najładniejszy, bo jest na shaderach.
No bo Koczo nagrywał.
Nie, bo jest na shaderach.
Też. O, tutaj. Tutaj już lepsze, czyli toolsy. To, to już bardziej brzmi jak ja. To co, odpalamy sobie Alterego?
No. Ej, od, odpalisz tego Alterego X...
Odpal trzeci odcinek Alterego.
E, a, chciałem sp spytać, czy odpalisz Alterego X Undertale.
Ja chciałem odpalić jakiś inny odcinek.
Trzeci odcinek odpal Alterego, jeśli już.
A trzeci to...
Yy, we pizzerii.
Nie no, nie będę odpalał trzeciego. Nie chcę.
To jest najlepszy.
Ja go nie lubię.
Co? Akurat co w tym złego?
No i zawróciła fala.
Nie, moim ulubionym jest wspomnienia. Tam powstały piękne momenty. Ale dobra. Ne... Tak szczerze myślałem, że będzie więcej rzeczy do oglądania.
Nie mam dużo filmów. Także.
Ty masz dwieście, ty masz ponad dwieście filmów.
Stare streamy mam trzy, no. Bo jeszcze streamy się, zapisy streamów się liczą.
E, by the way, siedzę pod biurkiem, e, jeśli tam nadal żyjesz, e, wątpię. Albo, albo w sumie żyjesz. E, dialogi Cupheada w Indie Crossie są zrobione. I tylko Cupheada.
Tak, e, pracuję, on już pracuje nad innym crossem. Z czego prace są teraz przerwane, bo on na tydzień u mnie jest.
E, tak. Na pewno muszę to zrobić dłużej niż cztery miesiące.
Tak.
Czyli tak, za rok będzie e, drugi odcinek.
Zwycięstwo. Ten Reinhardt na środku.
Zdążymy szybciej wypuścić drugi odcinek niż e, ten twórca Indie Crossa.
Cześć, siemanko, z tej strony Starduszkagames, witam was w kolejnym odcinku.
Tutaj już bardziej brzmi staruszek jak staruszek.
Witamy, witamy w Steknie. I tak. Mam wioskę.
Kurde, jest też cudowny trochę.
Nie.
No, po, tak.
Papyrus
Mam bazę wypadową.
Tylko nie wiem po prostu to jest.
Tam jest inny budynek, ale to tam szczegół.
No proszę.
I tak, zgodnie z obietnicami w drugim
Błagam.
No dobra, no.
odcinku miało być wskrzeszenie wróbla.
Jak, jak, jak będziesz to, co, co to było, to jesteś
No to będzie wskrzeszenie wróbla i tam już jest chłop, który skina nie ma.
E, wyciek gazu.
Witam.
Dzień dobry.
E, przyszłem rzecz, e, powiedzieć, że już się będzie zaczynało, więc musimy rozpoczynać podróż do mojej bazy.
Okej. Okej, home, ja tepam się i tak dalej.
Zobaczysz.
To ja mu... Poczekaj, ja, ja wyjdę po, pod bazę.
Jedną z moich baz na Toolsach, w których najbardziej się zakochałem.
Odsok, Odsok już tutaj chałupę zbudował, już on tam wszystko ogarnął.
Tak, diablica się budowała obok.
O Jezu, au.
Chodź ze mną.
Dobra. Idziemy, idziemy.
Może to jeszcze przed tym...
Ej, siedzę pod biurkiem, spróbujmy twoją koleżankę
Jak tu różowo.
Jesteśmy na biomie widocznym
Majkę z cyckami na
To jest tak grzeczny na odcinku!
Dobra. Ja se siadnę.
W jakim odcinku na streamie?
Na streamie, pardon.
E, zapraszam dwóch innych gości, Koczela i Diablicę.
Jak słyszę ten mój głos, to aż mi skręca w głowie. Skręca w głowie.
Panie Koczel, gdzie pan jest?
Niestety jestem ja.
Idę, Boże.
Gdzie go wcięło?
Gorfy.
Ta, tam jest demon diablicy.
Wiem.
Mało to mówił.
O, tutaj jest.
Ej, starszy gorfy, to znaczy gofry.
Nagrywki są, proszę o ciszę.
E, więc tak, proszę zająć miejsce.
Mhm.
Zebraliśmy się tu dziś, żeby wskrzesić naszego przyjaciela Wróbla.
O,
Więc przeczytam teraz zaklęcie.
Przyjaciela dobra.
Wielki Bogu kebaba, nie bądź baba, przywróć wróbla tego pasa.
Dobra, słuchaj. Słuchaj, a nie do psa mówisz.
Wielki Bogu kebaba, nie bądź baba, przywróć wróbla tego pacana.
Jak nie słychać, to mogę powtórzyć. Wielki Bogu kebaba, nie bądź baba, przywróć wróbla tego pacana. To Koczel pisał. Nie ja.
Wow, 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 wow! To się wymknęło z...
O Jezu, zadziałało!
No i się wymknęło spod kontroli. Dzień dobry.
Dla każdego po kwiatku.
To było szybkie.
Jak wygląda śmierć?
To ja wracam do świata.
No, jak wygląda śmierć? To, to ja powiedziałem.
O. <laughs> Pow powtórka!
Trzeba jeszcze raz.
Powtórka! To nie, no nie wytrzymam. Powtórka. A nie, on to stoi.
Ogólnie było takie skrzeszenie, bo jakby był przecież pierwsze dwa odcinki z pierwszego sezonu Sterny i zniknął i się nie pojawiał w ogóle.
No.
I było powiedziane w drugim czy tam trzecim odcinku Getta Sternowskiego, że on nie żyje. I tutaj było wskrzeszanie go. Z czego, tak, z czego później pojawił się na, na następny odcinek i później się zniknął i się pojawił dopiero w jednym odcinku Toolsów.
Wróbla?
Zacznijmy od tego, że po tym odcinku został... Po tym odcinku, który teraz łączyłem, był tylko jeden odcinek drugiego sezonu Sterny, bo później serwer się wykrzaczył.
O Boże, pamiętam te flashbacki z Toolsów, nie?
Mm.
Jak ty budowałeś bazę, to dosłownie większość niszczyła go tą siekierą. I...
Bo ogółem z tamtego okresu, gdzie było to nagrywane, to taki, taka e, info dla nie, niewiedzących, to właśnie ten. Ten i ten i ten to były odcinki z tego drugiego sezonu i już później nie pojawiały się. Tutaj jeszcze tam pojawiła się jeden z tego samego serwera, tylko że to reklama tam była poczesna e, z Tegna Newsów.
Tu, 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 tu.
To teraz to są Tools News.
No i co, później przełączyliśmy się na... Po... Kiedy Koczel był u nas w Podlasiu, u nas w mieście, w miejscowości, to powstała idea stworzenia tego alterego i Tools Newsów ogółem. Stegna, wtedy to jeszcze się nazywało Stegna News. No i powstała taka idea. E, ogółem moja postać to miała być e, klon z Star Warsów.
No.
Widać, że jestem fanem Star Warsów. Czekajcie. Przez to, że siedzę tak, to muszę się obrócić tako. Jak widać, e, fan klonów jest, jestem fanem klonów. Custom. Customowa figurka. Customowy klon. Z oryginalnych części, więc.
E, By the way, jestem taki masywnym, że dosłownie na pościel, y, na kołdr, kołdrę i poduszkę wziąłem osobne torby.
Tak.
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 To w ogóle tutaj randomowe gierki z e, Robloxa, jak na przykład Overwatch Tycoon.
Tajkun.
Tycoon. To znaczy z Brawl Starsa?
To były początki Daniela w Brawl Starsie wtedy?
Nie, weź! On od dwa tysiące dziewiętnastego gra w Brawla. Tak samo jak ja.
O Boże.
My, my tak samo długo... Nasze konta istnieją tak samo długo. On stworzył nowe do tego. No. I dopiero rok, po kilku, tam po roku bodajże, pojawiło się Toolsy. Bo wtedy... Dlaczego ogółem zmieniliśmy nazwę ze Stegny? Bo po prostu żarty ze, memy ze Stegną umarł, a nasz Discord się wtedy... Nazwa biała, brała się z nazwy Discorda. Wtedy to się nazywało Stegna, kiedy była Stegna sezon pierwszy i drugi. Potem...
A kto wpadł na pomysł z Toolsami?
E, Koczer bodajże, albo Sebastian. Ktoś wpadł na ten pomysł. Tam było do wyboru kilka i właśnie padło na Toolsy. No i co, na początku nie byłem do tego zbytnio przekonany, ale teraz. No i co?
O, lampki, światła, które ukradłeś Lesiowi.
Tak. No i co? E, z pierwszego, z Toolsów pojawiło się najwięcej odcinków. Z Ma Minecraft Tools pojawiło się najwięcej więcej odcinków niż ze Stegny. I teraz sobie policzymy, ile odcinków z Minecraft było w Stegnie, a ile w Toolsach. Więc tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć, dziesięć odcinków z tu, tego. Ze Stegny. A teraz ile będzie z Toolsów? Przynajmniej mi się wydawało, że było więcej odcinków z Toolsów. Jeśli będzie albo tyle samo, albo mniej, to się zdziwię. Ale dobra.
A, a, a nie, Alterego. Myślałem, że Alterego X Undertale też się zaliczy, ale nie.
Nie, to nie Minecraft. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No właśnie. Czyli mniej.
Czekaj. Ty.
Ale mam pytanie, który odcinek z Alterego najwięcej, najbardziej się wybił? Ten, ten nasz kolaboracyjny?
No, no, no tak. Bo słuchajcie, ogółem...
Nie wiem.
E tak, e, jakby to powiedzieć, Undertale jest nagrany i jest na YouTubie.
No.
Jako alterego. Ja mam jeszcze swoją perspektywę, którą jeszcze nawet nie zacząłem montować. Tak, jest to świetne. E, tutaj właśnie jest. E, nie będę wam pokazywał, nie ma tych...
O mnie nie będzie, bo ja tego nie nagrywałem.
No, nie, nie ma przecieków. A ogółem, dla niewtajemniczonych to jest taka sprawa, że my chcieliśmy, mieliśmy taki plan, że jeden odcinek Undertale będzie u jednego z nas.
No.
Tam...
Czy tak na zmianę?
Tak, kiedy tworzyliśmy sezon, odcinek trzeci, tak na to wpadłem.
No.
Obydwaj się zgodziliśmy i trzeci odcinek poleciał do mnie. I czwarty miał polecieć do Sansa. Tylko że wtedy powstało to, że to ma być collab z Alterego. Więc mieliśmy obydwaj to nagrywać, ale jako że Sans nie dał rady tego nagrywać, bo jego siostra była w pokoju, to ja sam nagrałem i... No co, następne dwa odcinki Undertale będą u Sansa.
No.
Ludzie jak to zobaczą, to się tak zdziwią. E, nie zapomniałeś o jakichś momentach, coś nie dopowiedziałeś? Czemu Kermit jest z Sansem w jednym domu, jak... Co się stało, czemu mapa jest zmieniona, what the hell? No właśnie, będzie trzeba to wyjaśnić.
No właśnie, to jest w tej kolaboracji Undertale z Alterego to się zmienia wtedy.
No tak, bo ogółem zmieniliśmy mapę, bo bardziej rozbudowana jest.
No, będziemy for fun grać w te stare.
No, może jakieś takie jeszcze poboczne odcineczki.
No.
A na pewno jakieś odcinki z flashbacków, jakieś, jakieś Undertale historie. Poboczna seria. A właśnie, może ten. Sprawdzimy sobie, jak się wybiło ten. E, mój... O, ten, co Sans ma w głowie? Spra co, sprawdzimy, jak się wybiło.
Jestem stary. Gdzie jest ten slot forasów?
<laughs> Dawaj głos Torba.
Go sobie?
No.
E, Bonzo z Arkeuszy.
No dawaj.
E, muszę... E, a z- powiedz ogólnie, co mam powiedzieć jako Toriel. Poza N-wordem.
<laughs> Się można zgrać. A ja w tym, wtedy to ja bym sam sobie strzelił w kolano. Siemano kolano.
No, kość by mi strzeliło.
No to nie wiem, powiedz Bonzo. <laughs> Myślałem, że się tak wydrzesz jak... No w ogóle, jakby ktoś nie zauważył, to baner zmieniłem.
E, z Zezem.
Ten sam z, z, z. Jeszcze ten kapelusz zarąbisty.
Uwuśny starduszek. Cicho, dobrze, że go nie ma.
pięćdziesiąt sześć wyświetleń, nie jest źle.
Nieźle. Po, po, przez lagi nieźle.
No. Ła, ile? Ile tych wyś...
Ej, a jakie hasztagi tam wpisałeś, bo ja nie...
Zero.
Ja też zero. Ej, wait.
Wait, what?
Ej, ej, sprawdź, czy suby ci podskoczyły po tym.
Nie no, dalszy ciąg mam. A w ogóle ten na telefonie jest ten.
What the fuck?
Zostaw. No, ja, u mnie jest scroll zepsuty. Nie no, dalszy ciąg mam sześćdziesiąt cztery.
W dalszym ciągu.
To czekaj, to sprawdzimy, czy są jakieś ten komentarze.
Ej, wait, sprawdzę u siebie. O, damn.
Dwie łapki w górę, o kur...
Eee, mój ma sto dziewięćdziesiąt jeden. Nie wybiło się aż tak bardzo, ale atom, atom.
Ludzie, co z wami jest nie tak?
Aj tam, nie marudź.
Będę... A w sumie dobra, nie będę marudził, bo jeszcze to jakieś kilka tysięcy wyświetleń i będzie, będzie zarabianie z filmów. Jakim cudem ten Indie Cross tak się wybił? Ten short informujący o Indie Crossie się wybił.
<laughs> Obejrzmy Blueberry.
Ej, mam pomysł.
Indie Cross to jest seria, w której postacie z różnych gier indie, jak na przykład Cuphead i
Zamknij się, Odsoku z przyszłości. Powiedziałem, zamknij się, Odsoku z przyszłości.
Z przyszłości?
No w przeszłości to nagrywałem. Jakieś kilka dni temu.
Jej tam, co od razu kilka dni temu.
Dobra, e, ja ogółem będę... Mm, ja już wyłączę tego streama, bo nie chcę się... Nie chce mi się tak, że już trochę teraz w ogóle... E, o bardzo...
Spuszczam falę!
W ogóle to jakiś pan...
Ej, by the way, y, poczekaj, y, zobacz tam do góry do tego typa. Y, o, mi też skomentował na Indie Crossa.
No, a... O, no tam...
O, poczekaj, wait. Sprawdzę, bo mi się wydaje, jak widziałem. Czy to coś na to wszyscy czekali?
Teraz...
Moje oczy płoną. Jezu, czy to tak zawsze? Nie dziwię się, że masz taki skośny ryj. Tak, ej, to jest ten sam. To jest ten sam. Poczekaj, jak on się nazywa? Y, dwa dziewięć pięć pięć? Tak, mamy tego samego typa na dwóch kanałach.
No, on się dowiedział, on się dowiedział ode mnie ewidentnie.
No właśnie, on się dowiedział o ciebie.
No, widzisz? Widzisz, jednak opłaciło się ta reklama.
Widzisz, te, widzisz tego typa? To jest ten typ, który nam zrobi na naszym dźwięku dubbing Ocean to zupa. Flashbacki wracają. Y, wait, gdzie to było? Y, muszę zobaczyć y, wersję shortową Oceanu to zupa. Y, shorty. Gdzie to gdzieś to było na pewno.
Dobra. E, więc co, e, mam pomysł taki, żebyśmy e, na streamie zrobili re live reakcję na szósty odcinek cyrku.
O północy live, live.
Nie, nie, północy, jutro na przykład rano.
A! Ale, ale będziemy oglądać premierę o północy.
E, a bo to obejrzymy dzisiaj o północy.
Ej, użyj tego dźwięku.
Dobra, Dobra, no to co?
Nie użyj tego, nie używaj dźwięku.
E, dziękuję za obejrzenie, zajebista tapeta, co nie? No.
Wiem. Współpraca się
Wyjmij na chwilę ten ryj z telefonu i pożegnaj się z widzami.
Ej, już. E, N-word.
<laughs> Świetne pożegnanie.
No, no to e, widzimy się na następnych odcinkach. E, przez najbliższe odcinki tydzień, przez najbliższy tydzień on będzie ze mną, więc na jakichś odcinkach jeszcze będziemy w jednym miejscu.
Życzę wam pijanej nocy.
<laughs> Też.
E, możecie napisać w komentarzu, jaki alkohol polecacie.
Tak, czekaj. U- Uchwycono na kamerze. <laughs>
No.
No, no to siema. E, widzimy się po drugiej stronie. E, N-word.
E, Edward.
I uważajcie na... Uwa pilnujcie swoich lodówek, bo... Bo Gaster Winderter was znajdzie.
Tak. O, a, nie widać.
A! No, e, zanim, zanim jeszcze skończymy, to takie szybko info. Ktoś pamiętał z tym no, drugim kanale? Z został...
E, Epic Star Odsok?
Tak. Ogółem, e, w końcu coś ruszyło na nim. A dokładnie remodel wszystkie.
E, chyba.
Cały kanał został, przeszedł rework.
E,
A teraz to jest Gaster Wunderter. W D Gaster Wunderter. No. E, dzie dziękuję za...
e, powi- e, powinna być nazwa W D A Gasterunderta.
No, no. Siema, widzimy się po drugiej stronie.
E, N-word.